Obecnie są w Ekstraklasie.
Stomil Olsztyn.
Ruch Chorzów.
Ruch Radzionków.
Podbeskidzie Bielsko-Biała.
Zagłębie Sosnowiec.
Zawisza Bydgoszcz.
Szczakowianka Jaworzno.
Warta Poznań.
Górnik Polkowice.
Stomil Olsztyn. A, był.
Świt Nowy Dwór.
Szczakowianka Jaworzno.
3, 4.
3, 4. Ruch Chorzów.
Polonia Bytom.
Zagłębie Sosnowiec.
Odra Wodzisław.
Puszcza Niepołomice.
Zagłębie Sosnowiec. Wisła Kraków.
Polonia Warszawa.
Tak. 1. Ekstraklasy.
Dobra, Leszek Ojrzyński.
Rafał Górak.
Iñaki Astiz.
Stolarski.
Frederiksen. Szwarga.
Kurczę, dobra, Szwarga. Dobra, <laughs> nieważne. Poszło.